Okres świąt to czas, kiedy jemy dużo albo bardzo dużo, albo przejadamy się niemiłosiernie. A ja dziś chciałabym przedstawić Wam kilka najdziwniejszych diet, które stosowano dawno temu. Dieta Wilhelma Zdobywcy składała się w głównej mierze z alkoholu. Chyba jednak nie skutkowała, bo zapamiętano go jako króla korpulentnego, który spadł z konia, został ciężko ranny, a rana okazała się śmiertelna. Poddani natomiast mieli kłopot ze znalezieniem wystarczająco dużej trumny dla swojego króla. Poeta Lord Byron spopularyzował dietę octu i wody w 1820 roku. Byron chorował na anoreksję i bulimię, spożywał ogromne ilości wody i octu jabłkowego, które powodowały u niego biegunkę i wymioty. Naukowcy zgadzają się, że picie octu nie prowadzi do utraty wagi nawet w dzisiejszych czasach. Wymyślona przez Sylwestra Grahama dieta wegetariańska składała się z owoców, warzyw i ograniczenia w ilości spożywanego nabiału, zwłaszcza masła. Graham wynalazł krakersy grahamowe, które również konsumował podczas diety. Celem tej diety było wynalezienie lekarstwa na masturbację, która według niego powodowała ślepotę. Firmy produkujące papierosy w latach 60. chciały wykorzystać swój produkt jako pomoc w odchudzaniu. Kwas winowy był jednym ze związków chemicznych, który znajdował się w papierosach i miał hamować uczucie głodu. W wydanej w 1961 roku książce pod tytułem Kalorie się nie liczą, która znalazła się w pierwszej dziesiątce najlepiej sprzedających się książek, dr Herman Thaler twierdził, że nie ma znaczenia, jak dużo kalorii się spożywa, pod warunkiem, że unika się całkowicie węglowodanów. W 1967 roku został oskarżony o nieprawidłowości przy sprzedaży zalecanego przez siebie odchudzającego kwasu linolowego, który był przesyłany do klientów pocztą. Była też dieta owocowa, która polegała na jedzeniu samych, samych, samych tylko owoców przez 10 dni. W 1981 roku wydano książkę na temat owocowej diety, która była bestsellerem na liście New York Timesa przez 30 tygodni. Lekarze byli przeciwni tej diecie, twierdząc, że nadmierne spożycie owoców może powodować biegunkę, odwodnienie, a w skrajnych przypadkach ciśnienie krwi może spaść tak nisko, że istnieje ryzyko utraty życia. Ale ta dieta, zwana dietą z Beverly Hills, cieszyła się ogromną popularnością w tamtych czasach wśród celebrytów. A czy Wy słyszałyście o równie niedorzecznych dietach? A może ktoś z Was albo z Waszych znajomych stosował jakieś takie dziwne diety? Piszcie w komentarzach.